To jak, stwórzmy najlepsze królestwo w Norland, chociaż jest to moje pierwsze podejście do takiej gry, także będzie ciekawie. Najważniejsze jest stworzenie siebie, potem wymyślmy całą resztę, a teraz najtrudniejsze, dobranie każdemu statystyk. Co ciekawe, wraz z umiejętnościami zmienia się wiek. Dobra, ja się tutaj kapkę pobawię i pokombinuję i kiedy byłem już zadowolony z tego, co wyszło, prezentuje się to w następujący sposób. Oczywiście, jeśli widzicie, że gdzieś zrobiłem błędy, albo coś można ulepszyć, czujcie swobodę w komentarzach. Jak wspomniałem, to moje pierwsze zetknięcie z grą tego typu. Niemniej, zacznijmy od wybrania ziem, stworzenia najlepszego baneru, albo po prostu go wylosujmy. Finalnie wybrałem ścieżkę miecza. Jest i nasza osada. Rozpocznijmy od postawienia siedziby. Chłopi już wzięli się za robotę, a Lord Kot pogania resztę do pracy. To się winszuje. Tymczasem udało się wybudować siedzibę. Wraz z pierwszym budynkiem mogłem pójść o krok dalej. Na start przydadzą się drwale. Co więcej, powinienem zadbać tu o ekonomię. Istotne jest to, by nie znaczy wysoko wykwalifikowani pracownicy dostawali najgorsze jedzenie. Całą resztę będę ustawiał na bieżąco. Swoją drogą, jeśli podobają wam się materiały i chcielibyście mnie wesprzeć, aby odcinek lepiej się pozycjonował, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście zostawili polubienie. Piękne, jak i wielkie dzięki. No zobaczcie, jak chłopi ładnie pracują w polu. Obowiązkowo trzeba ustawić zarządców, bo wówczas chłopi nie pracują. Normalnie jak za czasów pańszczyzny. Od razu ulepszyłem drwala o dwa poziomy wyżej. Więcej drewna to szybsza rozbudowa. Dodałem jeszcze drogę, aby kmiecie szybciej przemierzali trasę. Po krótkim czasie pokazał się pierwszy handlarz. Wysłałem najlepszego lorda w tej dziedzinie. Przy czym zakupiłem księgi z wiedzą, plus masę drewna, aby jeszcze bardziej przyspieszyć moją rozbudowę. Jeśli była broń, to także ją wziąłem. Nie ma na co czekać, od razu budujemy bibliotekę, aby studiować wiedzę w księgach. Technologia zawsze oddaje w grach. Poza tym ustawiłem patrole dzienne i nocne dla strażników, by nie doszło do nieciekawych sytuacji. W przyszłości ktoś będzie musiał pilnować pojmanych robotników, ale do tego jeszcze dojdziemy. Nie licząc biblioteki, na pewno przydadzą się domy dla lordów. Skoro wybrałem drogę miecza, pora odwiedzić naszych sąsiadów, zażądać od nich zostania moim wasalem. W tym celu poślemy posła, ale to już niedługo. W nocy wioska jest całkiem spokojna. Nazajutrz od razu wybudowaliśmy bibliotekę. No dobrze, kmieci ją wybudowali, ja ich tylko poganiałem. Czyli większość zasług i tak należy do mnie. Kiedy powstała biblioteka, mogłem od razu wrzucić lordów, by zaczęli zdobywać wiedzę. Przede wszystkim aspekty gospodarcze. Wydobycie również się przyda. Proszę bardzo, jak drwale dobrze pracują, a lordowie uczą się i każdy ma jakieś zajęcie. Zapomniałbym, bezrobotnym również trzeba dać kasę, ale tak na minimum, by po prostu nie zniknęli mi z głodu. Ja tutaj bezrobotnych nie chcę, dlatego dorzuciłem więcej pól, a jak nie praca w polu, to zawsze mogą pracować podczas budowy domu lordów. Myślę, że przydadzą się koszary, aby wojownicy mieli gdzie spać. A co za tym idzie, lepsze morale, czyli lepsza skuteczność w bitwach. Bieżąco pozostaje czekać, aż wszystko się wybuduje, a w międzyczasie mogę pozyskać kolejną technologię. Prawie każdy lord jest zadowolony, skoro kot potrzebuje emocji, niech wyruszy wraz z Adrianem na polowanie. Od razu mu się polepszył stan. Zbudują więzi, a poza tym pozyskałem mięso dla rodziny królewskiej. Każdy zadowolony. Kot chyba musi nawet się popisać tym, co upolował. Budowa idzie bardzo powoli, znacznie szybciej lordowie już studiują.
Wydaje mi się, że przyda mi się jeszcze jeden drwal, bo mało tego drewna mam. Nowi mieszkańcy to nowa siła robocza, a jeśli zapytacie mnie, co najczęściej robił mój lord, no tak.
O bogowie! Walka!
Gdy przybył handlarz, podstawowo zakupiłem księgi z wiedzą. To na dzisiaj tyle. Myślę, że moim sąsiadom wystarczy już pokój. Nadszedł czas wysłać do nich posła. Lew i Ria dalej studiują wiedzę, z kolei sąsiad trochę się zdenerwował na mnie. Po krótkim czasie przybył poseł z informacją, że kolega nie zamierza składać mi hołdu lennego. W takim wypadku pora przygotować armię. Do tego zadania najlepiej sprawdzi się Lord Adroan. Dałem mu najlepszych wojowników, pancerze jak i broń. W końcu wybrałem drogę miecza. Wszyscy są już gotowi. Potrzebują teraz błogosławieństwa władcy i mogą ruszyć na nowego wroga. Proszę bardzo, jaka ładna armia. Oszczędności na pewno się przydadzą, od razu się tego uczę. Kiedy królestwo stawało się coraz większe, trzeci lord maszerował na wroga. Tak czy inaczej, Lew i Kot już świętowali zwycięstwo. Zbudujmy karczmę, aby ich chłopi mogli to świętować. Wraz z odblokowaną technologią mogłem postawić pola z lepszą żywnością, kopalnię żelaza, tak mocno przyszłościowo, no i domy dla naszych wysoko wykwalifikowanych pracowników. A skoro o nich mowa, pokażę wam negocjacje. Osobiście jestem fanem agresywnych negocjacji. Ja posiadam ciężko zbrojnych, podczas gdy mój oponent kilku wieśniaków z kijami. Jak łatwo się domyślić, doszło do pogromu armii wroga. Kto przeżył, będzie pracował u mnie na polu. A wrogi król w końcu zgodził się zostać moim wasalem. Dodajmy strażników na polach, bo ktoś musi ich pilnować. W związku z tym zakupiłem najemników, powiększyłem, jak i ustawiłem patrol dzienny. Obecnie to potrzebuję kolejnych koszar. Domy dla mieszkańców także się przydadzą. Mimo wszystko w pierwszej kolejności należy wybudować dom dla jeńców. Powstał jeszcze przed powrotem Adroana. Zobaczcie, jak teraz pięknie pracują. Ustalić tylko zarządcę i można cieszyć się z gry. Jak jeszcze wpadnie do mnie kupiec z księgami, to czego chcieć więcej? Na przykład zakupienia kilku ludzi, by przyspieszyć rozwój. Więcej pracowników, no to szybciej będą powstawać budynki. Będzie też komu pracować. W zamian sprzedam trochę brukwi i tak mam jej za dużo. Zacząłem szukać wiedzy na temat warsztatów, by móc produkować broń. Niestety, za zaatakowanie innego lorda mam ujemne relacje z kościołem, ale to się wkrótce zmieni. Najpierw zadbajmy o zbudowanie młyna i gorzelni, by od razu móc produkować bimber plus mąkę. Szybciutko, wybudowane i od razu biorę się za produkcję. Tak właśnie powoli rozwija się moja prowincja. No dobrze, może nie powoli. Budowałem nowe budynki i miejsca pracy, ulepszałem już istniejące i wyznaczałem lordów, by pilnowali chłopów, a w wolnej chwili mieli studiować wiedzę. Kiedy jednak moja osada stała się większa, kościół wysłał do mnie biskupa. Bez zbędnych ceregieli postawiłem mu dom. Co jakiś czas musiałem nagradzać swoich lordów, by byli zadowoleni. Od handlarzy kupowałem księgi, niekiedy materiały pod rozwój. W zamian sprzedawałem tego, czego miałem nadmiar. Kiedy moi lordowie byli niezadowoleni, szedłem z nimi na polowanie. Tak czy inaczej, najbardziej potrzebowałem relacji z kościołem. Przekazałem dary dla biskupa. Widzicie, trochę jak w życiu, teraz lubię się z kościołem. Przybył do mnie maruder, także przyjąłem go do naszej społeczności. Kiedy Adroan i Kot mierzyli się z paskudną bestią, nowy maruder dołączył do królestwa, a ja planowałem kolejny atak na sąsiada. Wiecie, jak to jest, kościół Jest niby na mnie zły, ale jak dam mu dary, to przymknie oczy na moje występki. Kolejny kolega nie był zadowolony ze złożonej mu oferty. Okazało się, że Ria nie może chodzić. Ciekawe dlaczego. W międzyczasie dawni kompani naszego marudera ruszyli na moją osadę, a sąsiad nie chce zostać moim wasalem. W takim razie wyznaczyłem generała. Na dobry początek rozprawiliśmy się z maruderami. Kiepska armia, znacznie słabsza, innymi słowy, łatwa broń do przyjęcia i siła robocza do pozyskania. A Droan jednak nie miał okazji do odpoczynku. Po chwili musiał wyruszyć na lorda, który nie przyjął mojej oferty. W tym momencie postawiłem drugi targ, który był dostępny tylko dla wojowników. Oni z kolei mogli kupować tam lepsze jedzenie. Lepsze jedzenie, czyli większe morale. A jak będę miał więcej mąki, to i chłopi ją dostaną. Czyżby biskup wiedział, co się kroi? Możliwe, ale nie skupiajmy się na tym. Mieliście rację, Ria nie mogła chodzić, bo była w ciąży i teraz mamy nowego członka rodziny królewskiej. Wyznaczyłem jej nauczyciela, by za nic pozyskiwała wiedzę. W przyszłości to się na pewno przyda. Reszta lordów, jak nie ma co robić, to do nauki. Ktoś śmiał nawet podnieść rękę na koronę. Dobrze się to dla niej nie skończyło. Potrzebuję więcej domów. Was pewnie i tak bardziej interesuje Adroan i jego starcie. Początkowo kapko oberwali z ostrzału łuczników, ale kiedy dopadli już ich w bliskim starciu, nie było zmiłuj. Pokazali pełnię dominacji. Gdy miałem już sporo mąki, wreszcie mogli otrzymać ją chłopi, by byli bardziej szczęśliwi. Chociaż mięsa i maści leczniczej to nie dostaną. Dla nich to jest modlitwa i proszenie o cud, jak zachorują. Aż tacy mili to nie możemy być. Lew i kot bardzo dobrze się dogadywali. Jeszcze wrogi sąsiad chciał splądrować moją wioskę. Nie wytrzymam z nim. Adroan zebrał armię i ruszył na odsiecz. Kiedy spotkał wrogiego lorda na polu bitwy, no cóż, ten nie przeżył spotkania z naszym wielkim generałem.
I bardzo k***a dobrze.
Panna do wydania? No to kupujemy. Kiedyś życie to było proste. Kot wyruszył na długą podróż, ale kiedy dotarł do innego królestwa, zakupił sobie żonę. Wszystko poszło po myśli. W następstwie wysłałem posła do sąsiadów, aby podpisać z nimi umowę handlową. W tym momencie zacząłem produkcję broni. Dokładnie to dopiero umieściłem warsztaty, ale początek już jest. Potrzebuję ich tylko znacznie więcej. Jeszcze więcej wiedzy technologicznej. My będziemy w blachach, a wróg z patykami. I to mi się podoba. Nadmiar towarów sprzedawałem za dobrą cenę. Jak się okaże, nowa żona kota jest dobra w handlu. Wreszcie ktoś do tej roboty. Pierwsza umowa handlowa została zaakceptowana. Nie musiałem długo czekać, by z kolejnymi było dokładnie tak samo. Potrzebuję nowego domu dla naszego nowego lorda. Mój sojusznik został zaatakowany. Niech sobie radzi. Jedyne co, to mogę mu więcej bimbru sprzedać. My skupmy się na produkcji broni i zbrojeniu się na trzy zmiany. Oprócz tego przyda się wiedza w tym zakresie. Kolejna panna do wydania, ale z nimi to ja się nie lubię. Zaraz ich przekonamy do swojej racji. Proszę bardzo, jak ładnie studiują wiedzę. Chyba nie muszę wspominać o handlarzu, pewnie wiecie, jak to się skończyło. W nocy oczekiwałem na odpowiedź mego sąsiada, który również nie chciał złożyć mi hołdu lennego. Z uwagi na ten fakt przygotowałem armię. Niezadowolonych lordów przekupiłem, aby nie patrzyli na to, co będzie się dziać. Potrzebowałem więcej domów dla mieszkańców. Lordów wysyłałem na wspólne polowania, by budowali relacje. Kiedy wróg finalnie odrzucił moją propozycję, akurat lordowie skończyli polowanie. Jeden mógł skupić się na zbieraniu armii i wspólnie z armią wasala mogli uderzyć na nowego wroga. Kapkę zmieniłem ceny na rynku, produkowałem również na większą skalę, a wioska wygląda już cudnie.
A Droan wyruszył na bój. Do mnie przybył wolny lord, którego przyjąłem do swojego królestwa. Całkiem był dobry w handlu. Skoro o tym mowa, no niech będzie, wystarczy tego handlarza. Skupmy się na budowaniu warsztatów i produkcji broni. A Droan już zebrał armię od wasala. Młoda lwa zaczęła dalej kształcić się od innych lordów. Aż tu się nagle okazało, że już posiadam dwójkę bachorów. O, masz ci los. Przecież ja z budową tych domów to nie wyrobię. Naszemu wrogowi również przybył inny lord na pomoc. Nie żeby był to jakiś problem. Jeśli chce, to i on może otrzymać taktyczny produkt markowy. Kilku ciężko zbrojnych rywala stawiało opór, my jednak posiadaliśmy ich znacznie więcej. Gdy ciężko zbrojni padli, łucznicy bez dwóch zdań się poddali. Żona kota będzie zła. Ale kto by się nią przejmował? Jedyne, nad czym ubolewam, to fakt, że im większe królestwo mam, tym gra zaczyna bardziej tracić FPS-y i nie mam żadnych tutaj opcji, by coś ograniczyć i tak dalej. Przynajmniej mój lord dba o to, aby królestwo stawało się coraz bardziej liczne. Biskup w sumie też, <laughs> nieźle. Gdy pokazał się u mnie bard, zapłaciłem mu za pieśń, by zdobyć kilku lojalistów, a na mojego lorda wysłali asasynów, ale no dobra, nieważne, dalej pozyskujmy wiedzę i nie spowalniajmy rozbudowy. Ktoś nawet przytaszczył zdobycz z lasu. Jak nic, za dobrze żyje się tym moim chłopom. Kapkę trzeba zmienić ceny. Gdy powstała kancelaria, życie stało się po stokroć przyjemniejsze. Mój lord krzyczał i wyżywał się na trzech ludzi, a ci potem przychodzili na całą wioskę i robili dokładnie to samo. W tym momencie mogłem skupić się na produkcji broni. Pojmani wrodzy lordowie mieli jedno zadanie, mieli szkolić moje bachory. Lew i Ria poszli wspólnie na polowanie. Skończyło się to na tym, że Ria popsuła miecz, Lew z kolei tarczę, a potem Ria jeszcze sztylet. Takich to wypuścić na polowanie. Wy wiecie, jakie to drogie jest? Ten sprzęt przecież nie chodzi tanio. Po przekazaniu darów biskupowi i posiadaniu dobrych relacji z kościołem, mogłem skupić się na dalszej ekspansji ziem. Potrzebowałem tylko dodać jeszcze jedną gorzelnię i młyn, aby sprzedawać wyprodukowane dobra na większą skalę. Kasa jest potrzebna do prowadzenia wojny. Uprzejmie zażądałem od sąsiadów, aby ten został moim wasalem, a nawet wasalami. Widzicie, kościół nie będzie interweniować w tej sprawie. Udało mi się nawet spełnić ambicje. Zakupiłem jeszcze więcej lepszych ksiąg. Mało tego, kupiłem pracowników do pracy, stawiałem kolejne kuźnie i przyspieszyłem produkcję wszystkiego. Wreszcie chłopi to wybudowali. Wezwałem armię wasala, by pomógł mi w boju. Potrzebowałem więcej armii, dlatego zakupiłem najemników. Kraina miodem płynąca. Jak się patrzy, kto by nie chciał tutaj żyć? Potrzebuję nowych chłopów. Ktoś chętny? Jeśli nie, to zawsze możecie pracować z jedną brukiew. Wybór należy do was. Kiedy przybyła do mnie armia wasala, ruszyliśmy na wroga. On też miał wsparcie ze strony wasala, a nawet przewagę liczebną, ale po mojej stronie była jakość, jak i lepszy sprzęt. Posiadałem znacznie więcej toporów, mieczy i pancerzy, a do tego lepiej wyszkolonych wojowników. Koniec końców zwycięstwo należało do nas. A Ria zabrała córkę za kopalnię. Jakaś tam była rozmowa o plombie na zęby, Zresztą, co się stało za kopalnią, zostaje za kopalnią. Proszę bardzo, jakie warunki pracy, każdy chłop by o takie się bił. Mamy jednego, wielkiego i poważnego wroga. Niemniej, ja posiadam więcej wasali. Kiedy Adroan pojechał kupić sobie żonę, wcześniej pozyskany maruder pojechał stoczyć bój z bandytami. Tak to się właśnie w życiu oszczędza. Jeden bachor śpi na podłodze u lwa, druga śpi na stole u Rii. Oszczędność, prawda? Maruder z kolei zbierał armię, poza tym potrzebowałem produkcji węgla. Budować mi to szybciej, bo nawet brukwi nie dostaniecie. Czekaj, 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 to wytniemy, okej? Było nie było, węgiel jest potrzebny do wytworzenia broni, ale to dopiero początek. Jeden lord studiował wiedzę na temat mieczy, drugi na temat toporów. Z kolei Adroan ruszył do walki. Na pierwszy ogień wysłałem mojego wasala, aby on przyjął pierwszy ostrzał. Zapłacił za to najwyższą cenę, bądź co bądź mógł się lepiej uzbroić i zebrać większą armię. To wszystko jego wina. Nie licząc tego, mamy nowego wasala, a moje królestwo staje się coraz większe. Jak tak dalej pójdzie, to z samych bachorów będę robił jakąś armię elitarną. Niemniej potrzebuję kolejnego domu dla wysokopłatnych pracowników. Co więcej, domki dla mieszkańców i baraki to podstawa. Zastanawiałem się nad kupnem psa, lecz jest to takie drogie, że zrezygnowałem z tego pomysłu. Ktoś się zżygał w bibliotece, za to wiedza na temat mieczy i toporów powoli idzie. Jeszcze dodajmy do tego wiedzę na temat ciężkich pancerzy. Dorzućmy więcej drogi, by chłopi zasuwali szybciej. Całkiem dobrze to już wygląda. Niestety moja armia miała ogromne problemy, aby wygrać bój z dezerterami. Chociaż nie możemy zapomnieć o maruderze, który odwalił kawał dobrej roboty. Wraz z produkcją broni produkowaliśmy wojowników. Dokładnie tak. Kupowałem dużo przydatnych dóbr i sprzedawałem nadwyżki. Każdy jest zadowolony, jak widać, a Ria znowu nie może chodzić. Z rana wszyscy spotkaliśmy się na uczcie. Wszak był powód do świętowania. Rozpocząłem produkcję mieczy, jak i toporów, a do tego lekkich pancerzy. A zaraz miałem tworzyć ciężkie pancerze. W tym momencie ja mam naprawdę OP armię. Sąsiedzi wyglądają mizernie przy mnie. Praktycznie nie posiadają wojowników, a do tego nie wspominajmy o technologii. Rzecz w tym, że tutaj dobiłem do dnia 20, a jest to miejsce, gdzie planowałem swoją rozgrywkę. Jak wspomniałem, jeśli macie jakieś rady dla mnie, będę wdzięczny. No i oczywiście, jeśli chcecie więcej odcinków z takich gier, to również dajcie znać. Nie będę ukrywać, ale kapkę się w to wciągnąłem. A my jeszcze się spotkamy.